Okej. Nie jestem za Netflixem, natomiast tutaj jest Avatar. Lecimy.
The Fire Nation is embarked on a dark path, and the world might never
Pamiętam ten fatalny film, <laughs> który zrobili, nie? Bo anime całe obejrzałem. Natomiast pamiętam ten fatalny film.
recover. The world needs the Avatar.
Ej, to lepiej wygląda, dobrze to wygląda.
It needs you, Aang.
The Fire Nation has destroyed everything in their path. If the world is gonna have any chance, it's gonna need Aang.
Right. There goes the savior of the world.
Nie wygląda to tak strasznie jak tamten film, który był, nie? Zrobiony.
I've chased down every hint of the Avatar. It's my destiny.
Miejscami jest takie przerysowanie.
I'm not someone who can stop the Fire
Uuu, Władca Ognia Ozai. Dobrze pamiętam? Władca Ognia Ozai wygląda dobrze.
Nation. I don't want the responsibility.
You don't have to do this alone. You have me, Katara, and a flying ball of fur.
Appa też dobrze wygląda. Nie, dobra, Appa wygląda źle. Ulala, co wyście zrobili z Appą? Matko.
And a flying ball of fur. What more do you need?
The world needs you.
O, dobra, asasynka jest.
Remember what it is we're really fighting for.
Wojowniczki Kyoto? Dobrze pamiętam? Wojowniczki Kyoto? Kyoto? Cholera, nie pamiętam dobrze nazwy. Nie.
The ones we love.
O. Królestwo Ziemi też.
I'm the Avatar, and I'm gonna save the world. With my friends.
Nie no, Appa wygląda strasznie. No dobra, ale żywioły wyglądają bardzo dobrze.
Dobrze to wygląda. Lepiej niż film. To jestem pewien w 100%. Lepiej niż film to wygląda. O wiele lepiej niż film to wygląda. No. Jest jakiś inny jeszcze? Jest jeszcze jakiś inny awatar, dobra. Jest kolejny trailer. Już oglądamy to, obejrzmy.
I don't know where this will all lead, but the one thing I do know is I'm the Avatar.
Ale animacja tych żywiołów wygląda bardzo dobrze. Ale Appa wygląda strasznie.
The story of Avatar is an epic fantasy set in a world inspired by Asian folklore and legend. And the people of this world can manipulate the four classic elements in a process called bending.
There are
Anime jest zajebiste, tak swoją drogą. Szczerze, to nigdy nie oglądałem bajki Awatara, jedynie ten film. Polecam ci bajkę Awatara, natomiast ona nie jest... No, nie kłamiąc, to ona nie wydaje się dla dorosłych, nie? Tylko miejscami. Dopiero chyba czwarty sezon, czy trzeci sezon, ten sezon z ogniem, to po prostu był bardziej taki, wiecie, surowszy. Natomiast zazwyczaj to było takie, no, skierowane bardzo do dzieci, nie? Na przykład Avatar Korra jest trochę bardziej unowocześniona, ale czasami mają bardzo złe, moim zdaniem, momenty.
four nations: the Air Nomads, the Fire Nation, the Earth Kingdom, and the Water Tribe.
Więc Aang było lepsze. Ale bardzo dobrze wyglądają te miasta. Bardzo dobrze wyglądają.
The Fire Nation, the Earth Kingdom,
Uuu, cudownie to wygląda. Cudownie to wygląda, naprawdę.
and the Water Tribe.
W ogóle cała taka historia tego, że ludzie zaczęli używać żywiołów, była takie, że otrzymali je od żółwio, nie, jak to było? Żółwio lwów. Takie potężne, gigantyczne stworzenia, na których ludzie żyli, na ich grzbietach żyli ich i oni władali różnymi żywiołami i oni potrafili obdarować to tymi żywiołami i oni niektórych ludzi, żeby mogli przeżyć, obdarowali żywiołem, żeby mogli polować, a później ten żywioł zabierali. A później się to tak zrobiło, że oni tych żywiołów im nie zabrali, bo żółwio lwy po prostu odeszły jakby ze świata ludzi. Stały się już takie typowo już legendarnymi stworzeniami, mitycznymi. One po prostu odeszły, nie? Przez co te żywioły, które rozdały, zostały. I przez to się narodziły te klany. A prawda jest taka, że wszyscy ludzie na świecie byli tacy sami, tylko że lwio żółwie były różne, z różnymi żywiołami, czyli powietrze, ogień, woda i po prostu ziemia i te żywioły, te lwioły żółwie po prostu żyły w różnych regionach i dlatego jest ten podział tego świata. I to jest bardzo ciekawe i to jest bardzo fajne. I zostało to świetnie przedstawione właśnie w Avatar Korra.
Czyli kolejna jakby odsłona Awatara, bo Awatar w tym świecie jest na takiej zasadzie zrobiony, że jest to duchowy jakby odpowiednik, który reinkarnuje się cały czas, tyle bez zapamiętywania swojego poprzedniego życia, nie? Czyli on cały czas ma reinkarnację i staje się kompletnie inną osobą i reinkarnuje się w różnych po prostu klanach, co powoduje, że najpierw urodził się na przykład, dajmy na to, z powietrzem, później z ziemią, później z ogniem i tak dalej, i tak dalej. Ale wszystko to ma na celu tego, żeby była równowaga wokół świata, żeby przestali ludzie ze sobą walczyć. To było założenie pierwszego awatara tak naprawdę, żeby zakończyć walkę pomiędzy ludźmi i duchami, co mu się udało, bo po prostu duchy zostały zupełnie do innego świata, natomiast same konflikty ludzi się rozpoczęły później, nie? Bo świat był podzielony, że ludzie tak naprawdę i duchy żyli w jednym świecie, w jednym uniwersum, natomiast to było tak spowodowane, że po takich zawiłościach dosyć sporych przez właśnie jednego pierwszego awatara tak naprawdę, no okazało się, że on zdobył tą moc, po czym zachwiał równowagą świata, bo tak naprawdę pomógł złemu duchowi, który mu nie powinien pomagać, bo dobry duch z nim walczył i on, ten zły duch oszukał awatara, przez co pomógł temu złemu, no nie wiem, jak to wam wytłumaczyć, i uwolnił jakby chaos, tak? Przez co duchy zaczęły wariować i były bardzo agresywne i tak dalej, i tak dalej. I udało się to ostatecznie zakończyć. No i świat został podzielony na tą duchowy świat i ten ludzki, nie? I to jest bardzo fajne. I ten duchowy świat został zamknięty jakby, nie? Został zamknięty zupełnie inny, żeby duchy same ze sobą żyły, ponieważ ludzie byli agresywni i ciągle ich zabijali, nie? Czy to po to, żeby mieć z nich jedzenie, no bo takie duchy, teoretycznie te duchy to tak naprawdę nie były jakimiś duchami, tylko stworzeniami różnymi, różnego typu, nie? Więc te światy się podzieliły, Awatar miał czuwać nad tym pieczę, ale też Awatar pierwszy, nie pamiętam, jak on miał na imię, po prostu jego założeniem było też, żeby był pokój na ziemi, żeby tą równowagę zatrzymać, żeby nie było konfliktów. Niestety to się nie udało, ponieważ on ginął na wojnach cały czas, nie? Bodajże pierwszy awatar nazywał się Kane. Możliwe, tak? Ale nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa, ale możliwe, że Kane się nazywał. No i właśnie ten cały świat polegał na tym, że awatar jest tą równowagą. I konflikt wyleciał, że władca ognia, czyli Królestwa Ognia, czyli tam, gdzie po prostu żywioł ogień, ognia sobie po prostu używają, to te królestwo rozpoczęło wojnę, czyli to bardzo można łatwo nazwać ich troszeczkę nazistami tego świata, nie? Rozpoczęli wojnę z całym światem, ze wszystkimi narodami, ze wszystkimi żywiołami, żeby ich sobie podporządkować, ponieważ władca ognia zabił awatara, swojego przyjaciela, tak?
Co prawda nie zabił go uczciwie, w sensie takim, że zawalczyli i se zabił, tylko go zostawił na pastwę losu, gdy wybuchł wulkan. Co spowodowało, że Awatar był cykl kolejny i kolejny cykl to był, że on miał się urodzić u nomadów powietrza, czyli właśnie kolejnej jakby nacji tego świata w powietrznym. Dlatego władca ognia wybił wszystkich powietrznych tych ludzi, nie? Przez co myślał właśnie, że udało mu się zabić Awatara, chociaż i tak naprawdę cały czas wiedział, że nie zabił Awatara, więc musiał cały czas poszukiwać go. No, duża zawiła historia. I to jest bardzo ciekawe, to jest bardzo dobrze się ogląda. Natomiast to wszystko wyjaśnia się w Avatar Korra, a nie w Angu. W Angu to jest bardziej taka dziecinna historyjka, ale dopiero trzeci sezon jest bardziej taki wprowadzający dla dorosłych, więcej rozkmin. Ale mimo wszystko bardzo polecam, bo jest bardzo ciekawa historia.
The Four Nations
No bo rozgadałem się, ale z tego co pamiętam, nie? Władca ognia Sozin. Dokładnie, Sozin, tak. Po prostu zostawił swojego byłego przyjaciela, poprzedniego awatara, on zginął i zachwiał tą właśnie równowagą. Wypowiedział wojnę, a przez to, że nie było awatara, nie miał kto powstrzymać tak naprawdę kraj ognia przed tą wojną. No, więc to jest na takiej zasadzie.
used to live in harmony, but everything changed when the Fire Nation attacked.
Bardzo ładnie to wygląda.
Have I not led us to the brink of bringing the entire world under one rule? Our rule.
Innocent people are gonna die.
Ale władca ognia Ozai, bo to był ten, dobrze wygląda, podoba mi się.
That's what it means to fight a war.
And the only person that could stop them is the Avatar.
The Avatar, if you've seen him around, he's the little bald kid with the arrow.
It's me. The one person who can master all four elements.
And it's his
A właśnie, nie wspomniałem, bo tutaj dobrze powiedzieli. Awatar jest władcą wszystkich żywiołów, potrafi kontrolować je wszystkie, bo pierwszy awatar otrzymał od wszystkich lwiożółwiów moce. Mało tego, awatar posiadał jeszcze duchowe moce, przez co tak naprawdę potrafił jeszcze zabrać te moce innym ludziom. Czyli dlatego on był takim, wiecie, kluczem ważnym w tym całym świecie. Dlatego on trzymał tą harmonię. Jeżeli się zdarzyło coś takiego, że musiał już z kimś walczyć, to przez to, że miał przewagę niesamowitą, bo potrafił kontrolować wszystkie żywioły, to potrafił później odebrać ten żywioł, żeby ten człowiek, dajmy na to, nie był już niebezpieczny. I to jest to właśnie. Tak przy okazji wam chciałem wyjaśnić.
responsibility to
Ogólnie historia jest świetna, jest ciekawa, świat jest bardzo fajny. Avatar Korra, czyli kolejną jakby sezony, możecie to obejrzeć tak swoją drogą na Netflixie. I to jest fajne, bo tam jest świat o wiele bardziej rozbudowany, więc bardzo mi się podoba pod kątem rozbudowania. Natomiast sama główna bohaterka mnie wkurwiała. Po prostu.
Nation from conquering the world.
Because of everything that the world has gone through, Aang is just a beacon of hope. If the world is gonna have any chance, it's gonna need Aang.
Right. There goes the savior of the world.
The cast looks like you pulled them straight out of the original.
My name is Gordon Cormier, and I'm gonna be playing Aang. He's a fun-loving 12-year-old who has a responsibility that he doesn't really want. How am I supposed to figure out how to save the world?
But imagine what'll happen if you don't even try. My name is Gao Dio, and I play Katara. She's a beginner waterbender, and she will fight to the ends of the earth for the people that she cares about.
Dobrze wygląda użycie magii wody, znaczy magii, żywiołu wody, nie? Dobrze wygląda, ogólnie żywioły ten.
We do have a duty, and it's to protect Aang.
My name is Ian Ousley, and I will be playing Gran Gran. No, I'm just kidding. I'm playing Sokka. He's given this responsibility by his father to protect his village, and he learns
Z tego co widzę, wioska też fajnie wygląda, fajnie odwzorowane. Podoba mi się, że to są prawdziwe po prostu, że to nie jest wygenerowane ta wioska, tylko widać, że jest to zbudowana wioska, po której oni chodzą. To jest fajne.
that you don't have to be a warrior to be a hero.
Podoba mi się to.
I am Prince Zuko. I'll burn this place to the ground.
My name is Dallas Liu, and I'm playing Zuko. He is on the search for the Avatar.
No ta blizna, kurwa, trochę im nie wyszło, moim zdaniem. Zuko to jest syn władcy ognia, który za zadaniem, żeby odzyskać honor, który tak naprawdę moim zdaniem nie była jego wina i poza tym on honoru żadnego nie stracił, natomiast on tego nie rozumiał i w oczach narodu ognia stracił honor, musiał znaleźć awatara. Tak, czyli tak naprawdę wysłano go na niemożliwą misję do wykonania. No taka jest prawda, to była banicja. I tyle. Ponieważ książę Zuko jest nieudacznikiem. Tak, jest nieudacznikiem, on ma bardzo fajną, ciekawą historię, bardzo mroczną, więc to jest jedna z tych lepszych postaci moim zdaniem w całym uniwersum. I on się też pojawia w Avatar Korra, więc to jest też ciekawe. Jako już taki staruszek, doświadczony, niesamowity władca w ogóle ognia, no to jest po prostu naprawdę ciekawa postać, dobrze zbudowana. Jego w ogóle przemiana była bardzo dobra. To wszystko było budowane nie tak pstryczek, że on się zmienia co sekundę, tylko to było budowane na przestrzeni kilku sezonów. To jest naprawdę bardzo dobrze zbudowana postać. Bardzo ciekawa, bardzo ciekawe.
Bo mamy tak naprawdę takiego chłopca na początku, który kompletnie nie spostrzega dobrze świata i wartości tego świata. I on powoli, powoli zaczyna rozumieć, że ten świat nie wygląda tak, jak są jego wyobrażenia, tak jak wyobrażenia dziecka, że on jest taki prosty. On myślał, że on stracił na przykład honor. I tak naprawdę nie stracił tego honoru. Wmówiono to, wmówili mu, że on stracił honor. No po prostu to jest ten. Dla mnie Zuko najlepszą postacią obok Sokki. Sokka jest zajebisty, bo Sokka jest zawsze zabawny, nie? Taki ten. Bardzo dobrze zbudowane postacie. To jest plus tego świata. Dlatego polecam obejrzeć anime. Avatar Korę również polecam obejrzeć, bo jest też dobry. Natomiast tam dużo poprawności politycznej wpierdolili, które mi się nie pasują, ale mimo wszystko świat bardzo ciekawie zrobiony.
He is just trying to fight for his father's attention and his approval. But his uncle, he's the only person that stuck by his side.
O Jezu. O nie, nie, nie. Wujek zrobiony źle, bardzo źle wygląda, kompletnie go nie przypomina.
My name is Paul Sun-Hyung Lee, and I played Uncle Iroh on the show.
Nie, nie, nie. Iroh jest zrobiony źle. Iroh to jest w ogóle, on tak naprawdę miał być władcą całego Królestwa Ognia, natomiast zrezygnował po stracie na wojnie syna. I on się załamał. I tak naprawdę to jest też niesamowicie dobrze zbudowana postać z bardzo niesamowitym charakterem. I jest niesamowicie również poważany w Królestwie Ognia, jest bardzo szanowany. Jest uważany tak naprawdę, on miał być tą następcą, tak? On miał być władcą ognia, natomiast to rozbudowało się zupełnie inaczej niż powinno. Natomiast jest to świetna postać, jednak on źle wygląda. Nie mówię, że źle zagra, natomiast źle wygląda.
He is a very complex character. He treats Zuko like his son. Have you got a plan yet?
The plan is to go in and capture the Avatar once and for all.
So no plan.
I'm working on it, Uncle.
Fajny humorystyczny wstęp.
Having a predominantly Asian group of people both in front of and behind the camera is significant.
For the longest time as an actor of color, you don't get opportunities to play in these kinds of franchises. You have no idea how important that is and how many more voices people will find because of this.
Here we go. Ready?
Rolling.
And action!
I hope that fans say this is the live action adaptation that we've always wanted.
Appa! Yip yip!
Shooting this show has been the most memorable experience of my life.
It's not the power inside. What matters is the heart.
It's coming out of a place of love for who these people are that we're playing.
No, wojowniczy Kyoshi wyglądają fajnie, bardzo. To były piękne kobiety, które są wojowniczkami, wyglądają świetnie moim zdaniem. Piękne aktorki dobrali tak swoją drogą, nie? Siema Cynk, cześć Waksik.
It just felt surreal getting to work with people who are so passionate about this project and really doing it justice.
We didn't make something that sort of alluded to it, but only took the title.
We made Avatar: The Last Airbender.
The world is on fire. People are dying.
There's a whole new generation of fans waiting to be introduced to this incredible world.
I'm gonna save the world.
Powiem tak, świat jest niesamowicie ciekawy, mam nadzieję, że tego nie spierdolą.
My friends.
Też niech oni pokażą, mam nadzieję, że pokażą ogrom tego świata, bo ten świat wbrew pozorom był bardzo duży, tak? Był bardzo duży.
Time to fight.
Okej. Dobra, czy jest jakiś jeszcze awatar? Jakiś ten? Chyba nie ma już oficjalnych trailerów. To dwa obejrzeliśmy. Powiem wam, no trochę wam zdradziłem tej całej historii. Mam nadzieję, że tego nie spieprzył, tak jak wszystko inne.